Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku, już ostatnim z mojego maratonowego dzisiaj strzału, dla was oczywiście, normalnie, niedzielnie. No to co? Chodźcie, zamykajmy. Razem z Alaną weszliśmy do piątego punktu mocy. Natychmiast wyczułem, jak energia z pozostałych punktów kumuluje się wokół nas. Przed sobą miałem przekaźnik, który przeniesie całą tą niewyobrażalną moc na mojego mistrza Kalibara. To straszne, jęknęła Alana, kulując się i zamykając oczy. Raczej wspaniałe, szepnąłem. Można powiedzieć, że stałem się już ekspertem w dziedzinie otwierania magicznie zamkniętych drzwi. Część ściany osunęła się na bok, odsłaniając tajemną komorę. Tym razem jednak zamiast zielonego kryształu ołtarz zawierał okruch onyksu. Nagle Alana pochwyciła prawą dłoń, zwracając uwagę na zimno emanujące z martwego ciała. Nie rób tego, błagam cię, w tym miejscu drzemie potężne zło. Delikatnie musnąłem policzek kapłanki żywymi palcami mojej lewej ręki. Spojrzałem jej głęboko w oczy, uśmiechnąłem się. Co jest silniejsze? Dobro czy zło? Zapytałem. Dobro, odpowiedziała bez namysłu. Dlaczego? Bo zło może tylko niszczyć to, co stworzyło dobro. Zło nie posiada mocy tworzenia. Bez dobra zło nie mogłoby istnieć, powiedziała kapłanka. Uśmiechnąłem się jeszcze szerzej, więc że wykorzystuje przeciw mnie moją własną filozofię. Była mądrą kobietą, lubiłem ją, ale co do jednej rzeczy była w błędzie. Złapałem ją jej rękę moją martwą dłonią i przesunąłem ją nad okruch onyksu. Zatem ty to zrób. Aktywuj ten punkt i udowodnij mi, że dobro jest silniejsze od zła. Rzuciłem wyzwanie. Alana przyglądała mi się przez dłuższy czas. Obawiałem się, że dostrzega w moich oczach niepewność. Niepewność spowodowaną tym wszystkim, co mi powiedziała. I wtedy pocałowała mnie w lewy policzek. Nigdy wcześniej nie zaznałem pocałunku kobiety. Delikatne muśnięcie jej ust całkiem wytrąciło mnie z równowagi. Stałem jak sparaliżowany, wciąż czując ciepło jej oddechu. Ona szybkim ruchem położyła dłoń na onyksowym krysztale i przekręciła go. Potężny strumień magicznej energii przepłynął przez jej ciało, następnie powrócił z powrotem do kryształu. Alana padła na ziemię bez zmysłów. Bez zastanowienia rzuciłem zaklęcie przekazujące moc mojemu mistrzowi. Dopiero wtedy przyklęknąłem obok zwłok Alany. Myliłaś się, moja droga Alano. Twoja śmierć była potrzebna, aby ta niezwykła moc mogła zaistnieć. Zniszczenie jednak posiada moc tworzenia, szepnąłem. Był poważny powód, dla którego jeszcze nikomu nie udało się aktywować wszystkich punktów mocy. Właśnie dla niego wymknąłem się z naszego obozu, nim tu dotarliśmy. Chciałem wejść do wieży sam. Uprzątnąłem kości nieszczęśników, którzy zginęli, próbując aktywować piąty punkt, by Alana nie mogła ich zobaczyć, gdy ją tu sprowadziłem. Oczywiście nie miałem pewności, że aktywowanie ostatniego punktu jest zabójcze. Czuję się trochę winny, że jednak miałem rację. Trochę. O kurwa, ty zły człowieku, nie wolno tak robić. Wynosząc ciało tej pięknej młodej kobiety z ukrytej komnaty, czułem, że będzie mi jej brakowało. Prawie żałowałem, że zwabiłem ją tu podstępem i zabiłem. Wyszedłem na zewnątrz i oddałem zwłoki wieśniaczce, która usługiwała Alanie za życia. Pochowaj ją gdzieś i posadź kwiaty na jej grobie, rozkazałem. Przynajmniej tyle byłem jej winien. Co za zły człowiek, nie wolno <laughs> tak.
Więc po co to wszystko, skoro jestem jedynie nic nieznaczącym pyłem we wszechświecie?
O nie.
Wiedza. Poznać wszechświat to tak jakby wznieść się poza jego granice. Zniszczenie i stworzenie. Dobro i zło. Wielki plan, w którym są one jedynie maskami przybieranymi przez nas, by zrozumieć to, czego nie jesteśmy w stanie pojąć. Oto moja dłoń.
Pokaż mi swoje tajemnice. Nie boję się.
Najgorszy jest Guldot. Potężny wampir imieniem Malwicz, do niedawna sojusznik Nekros, ściągnął się gniew mistrza Kalibara. Guldot zostaje wysłany przez swojego mistrza z misją specjalnego znaczenia. Ma nie tylko zwabić krwiopijcę, ale również zdobyć jego najcenniejszy skarb, niezwykłą laskę z martwego drzewa. 30 poziom i klasyka. Co się stało z moim mistrzem? Miałem nadzieję, że po odzyskaniu punktów mocy stanie się taki jak niegdyś, ale on zamknął się w sobie jeszcze bardziej. Rzadko już mówi mi o swoich planach. Prawdę mówiąc, od pewnego czasu nasze rozmowy ograniczają się do wydawania przez niego rozkazów. W ciągu 2 miesięcy, które upłynęły po stłumieniu buntów demonów, stanąłem z nim twarzą w twarz ledwie 3 razy. Większość czasu spędza w swoich tajemnych laboratoriach, pozostawiając rządzenie Nekros w moich rękach. Jak gdyby to nie on był królem. Podczas ostatniego spotkania zauważyłem, że nieumarłe ciało ulega dalszemu rozkładowi. Niedługo zostanie z niego tylko wyschnięty szkielet. Coś było nie w porządku, ale wszystkie moje próby nawiązania szczerej rozmowy z mistrzem spełzły na niczym. Dlatego postanowiłem zaryzykować. Używając odpowiedniego zaklęcia, spoiłem się w jedność z ciałem i podążyłem z cieniem i podążyłem za zombie dostarczającym składniki zaklęć do pracowni mistrza. Ukryte drzwi uchyliły się pod wpływem zaklęcia. Zombie złożył swój ładunek na pobliskim stole, a niepostrzeżenie wślizgnąłem się do środka. Przekradłem się przy ścianach, trzymając się z dala od jedynej pochodni oświetlającej mrok komory. Mój mistrz przebywał w sąsiednim pomieszczeniu. Słyszałem jego głos. Nie śmiałem tam wejść, więc nie mogłem zobaczyć, co robił. Ale rozpoznałem niektóre słowa zaklęcia, które wypowiadał. Zapamiętałem je i podzieliłem na mniejsze części, by spróbować odgadnąć, czemu mają służyć. To było zaklęcie przekazania, podobne do tego, którego użyłem, by przekazać Kalibarowi energię z 5 punktów mocy. Ale miało też cechy znanego zaklęcia połączenia. Po kilku minutach doszedłem do wniosku, że mój mistrz przekazał magię punktów mocy czemuś innemu, jakiemuś przedmiotowi. Nagle Kalibar wymówił słowo, którego nigdy nie spodziewałbym się usłyszeć z jego ust. Mistrzu, powiedział, znowu jesteśmy razem. Mistrzu? Kto mógł być mistrzem Kalibara? Przez dłuższą chwilę panowała cisza, więc ośmieliłem się zajrzeć do laboratorium. Przez kilka sekund wpatrywałem się oniemiały w srebrno-błękitny wir. Potem portal zamknął się bezgłośnie. Byłem zupełnie sam. Stałem tak przez dłuższy czas, jednocześnie wyczekując powrotu Kalibara, obawiając się chwili, gdy powróci. Co zamierzasz zrobić, mistrzu? Szepnąłem do siebie. Dlaczego trzymałeś to przede mną w tajemnicy? Z wielkim trudem spojrzałem w oczy Kalibara podczas naszego następnego spotkania. Jeśli mistrz dostrzegł coś dziwnego w moim zachowaniu, nie wspomniał o tym ani słowem. Znasz wampira imieniem Malwicz? Zapytał. Tak. Swego czasu wszedł w posiadanie laski z martwego drzewa. Chcę ją mieć, a on nie zamierza się z nią rozstawać. Zabij go i przynieś mi tę laskę. Zabić? Jesteś pewien, mistrzu? W oczach Kalibara zapłonął niebezpieczny ogień. Mistrz nigdy nie tolerował pytań ani wątpliwości co do rozkazów, które wydawał. Ale tego dnia w jego spojrzeniu czaiło się coś jeszcze. Szaleństwo i nienawiść. Tylko co wzbudziło w nim ten gniew? Na pewno nie ja, nie stanowiłem zagrożenia, więc co u licha? Nie, nie w tym rzecz, mistrzu. Malwicz nic dla mnie nie znaczy, ale lojalnie wspiera królestwo. Rozpoczynanie wojny domowej w takiej chwili może okazać się zgubne dla Nekros, ośmieliłem się powiedzieć. Malwicz pomógł nam rozprawić się z hordą zbuntowanych demonów. Wspierał mnie jeszcze nim odnalazłem mistrza, a potem w miarę możliwości służył samemu Kalibarowi w chwili potrzeby. Nie czułem żadnej więzi łączącej mnie z tym wampirem, ale w trudnych czasach lojalny sojusznik był cenniejszy od złota. Widząc, że nie ośmielę się uchylić, Kalibar wyciągnął powoli rękę, ujął mą krtań w kościste palce. Jakże silny był to uścisk, nie mogłem oddychać, co dopiero mówić. Malwicz nic mnie nie obchodzi, bo i Nekros nic mnie nie obchodzi. Przynieś mi laskę z martwego drzewa, albo znajdę kogoś innego do tego zadania. Z tymi słowami puścił moją krtań. Zdałem tylko większość. Tak, mój mistrzu.
Poczyniłem przygotowanie do drogi. Po raz kolejny powierzyłem pieczę nad miastem Mardorowi. Choć tym razem miałem jeden jeszcze dodatkowy powód. Następnego ranka wyprowadzając swoje oddziały przez czarne bramy Nekorum, wezwałem do siebie Mardora, by porozmawiać z nim na osobności. Chcę, żebyś miał oko na mistrza Kalibara, powiedziałem. To znaczy, że masz go szpiegować. Po prostu zwracaj baczniejszą uwagę na to, co robi. Coś się stało? Zapytał Mardor. Doskonale wiedziałem, że Mardor niechętnie uznawał zwierzchnictwo Kalibara. Nie, skłamałem. Staraj się nie wchodzić mu w drogę, ale miej baczenie na wszystko. Okej. Intrygująco się zaczyna robić. Elo? Nawet nie czuję potrzeby was walić czymś innym, bo i tak was rozbiję. Spoko. Możemy oczywiście też mamy ten nasz czar, fajnie. O, i wampiry widzę, że dochodzą do nas. Ktoś potrzebował wampirów? Na pewno ja. I zaraz będę miał. Smakowicie. Dawaj, ja duchy. O, łuk. A to już miłe. Co to pingwiny? Szczęście armii. Kto by się takimi rzeczami przejmował? Pogoń to. Nie wiem, ile tego jest, ale pogoń to. Coś muszę rzucać? Nie, tam. Nic bardziej mylnego. Ty nie masz dla mnie żadnego znaczenia duchu, więc idziesz się bić. Zresztą im dłużej ich tam przytrzymasz, tym poniekąd lepiej. Oddać sobie tu. Żebym miał prostszą strzałę na nich. Okej, jeden poszedł spać. Nieźle. Zombiaki nie są zbyt przydatnymi jednostkami. Zejście w podziemia, okej. No dobra. Podkowa, o szczęście. Wow. Defend. Nie powinno być tak trudno. W gruncie rzeczy jesteśmy Guldotem. Chociaż faktycznie ten mistrz jest takim trochę przypałem, powoli się robi. Nie rozumiem, po co ta misja. W sensie można było już dojść do takiego klimatu, że nie wiem, mistrz nas zdradza, czy my go zdradzamy. Nie wiem właśnie jeszcze, jak to się zakończy. A zaraz się dowiemy pewnie. Idźmy tu. O! A to nawet miłe. Zombioki. Mhm. Ładnie już bijemy, zobaczcie. To już tak bez wstydu, nie? Zobaczcie. Elegancio. No, to jest niezły ten bohater. No, mam też wysoki poziom, słuchajcie, to jednak się tam ta postać leveluje zawsze. Mikstura przywrócenia. A gdzie jest miasto? Nie wiem, pogoń was. O, siema. Okej. Gówniaki małe. Zabij. Ładnie wygląda ten model postaci. Strasznie mi się podoba model tego nekromanty. Uważam go za jeden z ładniejszych w tej grze. Nie wiem, jakie wy macie zdanie. O, jest i wampir. To, na co wszyscy czekali. Daril MVP. Nawet nie muszę chyba za bardzo się tutaj angażować. Dobij.
No i tutaj pozamiatane. Dawaj mi więcej wąpierzy. O, jest kolejny. Pięknie. Tu są te głupki. Nie lubię się też z nim bić. A to z wiadomych przyczyn akurat. To ich tankowanie bywa bardzo irytujące. A wiesz co? Słuchaj, tu odleć. Tutaj? Ach, cholera głupia. A Romany mogę pozużywać trochę. Jakoś mnie to nie boli. Weź do walki wręcz, kumplu. Pięknie. Pięknie. Przepięknie nawet bym powiedział. Dobra. Czy wąpierze, pierścień czarnoksiężnika, dużo klejnotów. No i to są rzeczy, które są już bez wstydu można brać. Grupa wampirów. O, to może być ciekawa walka. Zaczekajmy turę, bym zregenerował manę. I zapiszmy rozgrywkę. Pełne miasto jest gdzieś tam, nie? Wiecie co? Inaczej zrobimy, patrzcie. Pokażę wam. Pozbądź się was, bo wtedy będzie was mniej. I teraz moje czary będą efektywniejsze. Bo teraz robimy tak. O nie, to nie działa na was. Dobra. Tak. Zabolało. Nawet. Teraz idź walcz wręcz. No masz jeszcze życia. Byś przeżył. Nie zrób mi lipy. Dobrze. Porobieni. Pięknie. Przede wszystkim kopalnie już mamy wszystkie, które potrzebujemy. To znaczy przeważającą ich większość. Myślę, że mogę. Mamy 5 wampirów, to też robi różnicę już. Tak mi się nic nie stanie. Dobrze. Mamy kurhan do duszków, śmierdziu... Boże, walka, naprawdę? Dobra, jeden poszedł spać. I drugi. Sprawniej. Dobra, duchów nie potrzebujemy, ale musimy iść dalej. Gdzie jest miasto? Tędy było przejście? Może nie, może faktycznie trzeba było górą iść. Ciężko mi powiedzieć. Weźmy was. Dajcie mi miasto w końcu, no. Przegoń to. O, jest i miasto jakieś tam, widzieliście? Mury przynajmniej już widziałem. Dawaj.
Odleć. Bij się z jednym tylko. O, dużo O, kumplu. Blisko. Dobra, spadaj. Będzie bezpieczniej. Dobrze. No nie chcę wampirów tracić. To jest ostatnia rzecz, którą zamierzam tracić. Tędy chyba bym powiedział. Powinienem o tym pamiętać. O, smoki. Serio? Tak pilnujecie wieży? O, misja. Jakie ładne miejsce, co? O. No proszę. Ciężko mi powiedzieć, co. Mogę się chyba pożegnać z wampirami. Co jeszcze potrzebujemy? Tak. Jeszcze coś mogę? No wiem. Okej. Zarzuć kilka tych czarów. Mhm. Zrób jeszcze jednego. Wybornie. No tego nie chciałem. Wow. Tak bardzo mu nic nie robisz? To nie zabija was, nie? Co tu się zdarzyło przed sekundą? A, Vampiric Touch. Kurde, jasne. Że to jest oczywiste. Wylecz się. Kurde, głupio to zrobiłem.
Dobra, może już wygram teraz. Jak chyba się wskrzeszę w mieście, to chyba będzie ok. Bij się z tym. Odsuń się. Dobra, uderz. Teraz ty. A, nie wyjdziesz z niego, zapomniałem. Dobra, nieważne. Okej. Jeden wampir straty. I to wszystko. Powinien się wskrzesić teraz? Dobrze. 6 duchów. A, serio. Liczyłem na coś więcej. Dworek. Dawaj mi dworek, to zostaw i tu sobie poczekamy. Zrobimy regenerację w dzisiejszej turze. Kupimy sobie może miksturę jedną. To tak się bardzo przyda nawet. Co za różdżka była? Uzdrowienie. O, nawet może być to przydatne. Zwiat. To już jest ciekawe. No, zwiat to ja bym sobie dorzucił. No, zwiat jest ważny już. Dobra, wyregenerowałeś to. Teraz czwórki. Oj, niedobrze. Dobra, nie zginął przynajmniej. No to wskrzesimy coś. To też jest ważna bitwa. 3. No, już zwiększamy ilość. No, zwiat to tak. Znaczy, nie teraz jeszcze, ale będzie przydatny. O, was zapomniałem. A tu jest jeszcze ważna rzecz. O, i misja tu jest jeszcze, to też trzeba zobaczyć. Ratusz? Nie stać mnie, bo kryszteksów nie mam. No tak, bo zbudowałem budynek do wampirów, 8 kryszteksów. Przywdziałem czystą szatę w kolorze głębokiego szkarłatu i twarz skryłem pod kapturem. Było to jednak zbyt mało, by ukryć moją prawdziwą tożsamość. Dlatego wynająłem zmyślonego rzemieślnika, by zrobił dla mnie srebrną maskę na podobieństwo żywej połowy mojej twarzy. Z dłońmi schowanymi w rękawy przepastnej szaty moje umarłe ciało pozostało całkowicie ukryte. Tak odziany wszedłem do kaplicy Korberta. Tutejsi mnisi byli mi solą wokół, odkąd powstało królestwo Nekros, ale nigdy nie sprawili mi dość kłopotu, bym spróbował rozprawić się z nimi raz na zawsze. W ubiegłym roku wbudowali tę kaplicę, by uświęcić miejsce, w którym sławny bogobojny rycerz imieniem Korbert poległ walcząc z armią nieumarłych. Przybyłem tu, gdyż Korbert był ostatnim znanym posiadaczem tarczy życia. Mogę ci jakoś pomóc? Zapytał jeden z białodolidzych mnichów. Być może, parę łagodnie. Wyruszyłem na pielgrzymkę do grobu błogosławionego Sir Korberta. Ach, już niedługo świętego Korberta, oznajmił z dumą mnich. Naprawdę? Tak, gdy tylko otrzymałem wieści z Paledry. Czy mogę zobaczyć grób? Mnich zmarszczył brwi. Zamarłem, zastanawiając się, co go niepokoiło. Może dostrzegł kawałek mojej martwej, gnijącej skóry. Przykro mi, ale zanim uzyskasz pozwolenie, musisz udowodnić, że jesteś godzien tego zaszczytu. Normalnie nie stwarzałem nikomu problemu, ale w tym kraju aż roi się od sił piekielnych i innych bezceństw urągających Bogom. Sam rozumiesz, musimy być ostrożni. Naturalnie, jak żeby inaczej. W jaki sposób udowodnić, że jestem godzien? Zapytałem nieświadomie, parodiując jego styl mówienia. Miałem tylko nadzieję, że nie każe mi się chłostać cierniowymi krzewami. Cóż, aby oddać cześć Sir Korbertowi, musisz przynieść nam jakiś artefakt zła, który zostanie przez nas zniszczony. Legenda głosi, że gdzieś na wschód stąd znajduje się leże smoka, a w nim zbroja śmierci. Wielu śmiałków ruszyło już na jej poszukiwania, ale żaden z nich nie powrócił.
Okej. To wiemy przynajmniej coś. Bierzmy sobie wszystkie kopalenki, srenki, inne głupotki. Nie wiem, dlaczego to ma być tak istotne znaczenie, że aż tu grupa smoków jest. A niechaj będzie. Potrzebowałem posłańca, który nic nie wiedział o mojej armii. Potrzebowałem posłańca, który nie wiedział nic o mojej armii. Wiedziałem bowiem, że Malwicz wykorzysta swoje umiejętności, by wziąć nieszczęśnika na spytki. Dziś rano udałem się więc do pobliskiej wioski, ale ze względu na moje własne zalecenie, by wszystkich zmarłych przekazywać do specjalnych krypt w większych miastach, wieśniacy nie mogli mi pomóc. Robię to z największą przykrością, powiedziałem chłopom. Uwierzcie mi, że tak jest, ale nalegałem, żebyście mi kogoś przyprowadzili, najlepiej ochotnika. Może to być jakiś schorowany starzec, mi to bez różnicy. To powiedziawszy, rzuciłem pod nogi sołtysa ciężką sakiewkę. Jest pełno złota, to rekompensata za życie, które zamierzam odebrać, a ta... Uniosłem w górę drugą identyczną sakiewkę. Ta jest dla rodziny, która zgodzi się pójść za mną. Kilka minut później miałem już swojego posłańca. Miał niewiele 40 lat, ale początek poprzedniej zimy zapadł na chorobę, która poważnie uszkodziła mu płuca. Nie był w stanie zatroszczyć się o swoją rodzinę. Ręce drżały mu ze strachu, ale mimo to postąpił krok naprzód. Byłby z niego dobry żołnierz. Podrażnąłem mu gardło i przerzuciłem przez siodło. Zaczekałem, aż znajdziemy się daleko od wioski, nim przemieniłem go w nieumarłego. Tym razem zombie, gdyż nieme szkielety nie sprawdzają się najlepiej w roli posłów. Następnie wręczyłem mu pismo do Malwicza i wysłałem w drogę. Cóż to jest? Ach, zapiszmy. Kusi mnie ta walka. Grupa. Może być ciężko. Ale za bardzo mnie ta walka kusi. To pytanie, czy ja mogę im coś zrobić w ogóle. No taki chuj. Po co ja się to w ogóle pokazałem? A dlaczego to jest taka broniona? Nie, głupie to. Dobra, zróbmy tę mumię. Tu będą chyba hajsy, dziesiątki mumii. No spoko, powinniśmy dać radę. Finger of Death na was nie działa, więc kontra. Wait. Powinienem zrespić więcej wampirów w jakiś sposób. Gdzieś. Bardzo dobrze. I co teraz? Nieźle. Żeby tak w Heroesach się dało was oddzielać? To się nawet nie spodziewałem, że jesteście takimi jeleniami. Oj. Jeden w dół. No, ale to nie jest duża strata. Nie chcę, żeby mi się striggerowała miksturka. Dobrze. Bardzo dobrze, nawet bym powiedział. Fajnie. Toga maga. A to jest niezłe. No. Spoko. W sensie nie jest to złe. O tak bym powiedział, o całości tutaj moich zakupów. Czy tam zdobyczy, o, może niż zakupów Ignacy. Czemu są same, kurde, nieżywe jednostki, no. Jestem w żywym, białym, niebieskim, zielonym, przepraszam, zielonym biomie. Kurde, takie rzeczy. O, jakiś garnizon. No dobra. Znowu sporo mumii. Ale pieniądze są. Czy expy, tak? Jak zwał, tak zwał.
Dobra, dawaj ich. Odlatuj. Niech się te głąby rzucą za nim. I porobione. No, za mało, żeby mnie zabić. Mój drogi. To robimy jutro. Ratusz, ratusz. 5 kryszteksów. Mogę zamienić. Tego mam dużo, bo zdobyłem to z minotaurów tam. A to w tym zamku i tak nie jest zbyt potrzebne. Nekromatron trzeba też zrobić. To tak dosyć prędko nawet. Czekaj, co jest tutaj. O! To są wampiry. Kurde, widzicie, jak tu są obstawione te kopalnie? Widzicie, jaki byłem uczciwy, że grałem bez walki? A powinienem mieć i wszystkich ich zabijać na strzała. Ten był wtedy, to taki byłem uczciwy. Zapisz grę może, co? Aha. Przyda mi się ta... No nie... No. Przydałoby mi się jakieś, kurde, te strzałki pętające. One były dobre. Ach. Masz, babo, placek. Nie skrzeszę z was nic. To chociaż. Cholery, no. Ale wszyscy do mnie dzwonią dzisiaj. Co to za dzień? Dorżni. Hopsa. I... Dobra, powinniśmy poradzić sobie. Zajebiście. Huch. Jedna mikstura to 1000 złota, tak? Czyli jedna tura. Ale wiecie co? To jest dobry moment, żebyśmy sobie zakończyli na dzisiaj. Więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. No i widzimy się dla mnie już za dłuższy czas, dla was za chwilkę, czyli już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.